Gry, które okazały się rozczarowaniem. O, nie jeden taki tytuł mógłbym wymienić, ale jestem ciekaw, co na tej liście i jak będzie uargumentowane, że akurat te tytuły powinny się znaleźć na tak okazałej liście jak rozczarowania gamingowe. No, ja mam kilka takich osobistych, ale na razie się wstrzymam, bo chcę zobaczyć, co tutaj wylądowało i z jakiego powodu.
Życzę cudownego dnia. Dzisiaj trzecia część filmu o grach, które miały być spoko, a okazały się nie aż tak spoko. Nie robiłem takiego filmu od pięciu miesięcy, bo mi się nie chciało. Ale tym razem zaprosiłem dwóch zdolniachów, którzy urozmaicą ten format. Jak się spodoba, to strzelcie suba i tą zasraną łapkę. Zacznijmy od Cities Skylines, symulator budowy i zarządzania miastem, którego pierwsza część spotkała się z naprawdę dużym sukcesem.
Plus jeden.
Głównie przez wzgląd na przejrzystość, intuicyjność i przyjemny feeling tej produkcji. Cities Skylines było przystępne dla młodszych i starszych. Gry całkiem szybko mógł ogarnąć zarówno gracz indie, jak i fascynat budowania metropolii. Wymagania sprzętowe też nie były jakieś wygórowane, no a poza tym to ta gra wyszła na większej ilości platform niż chce mi się wymieniać. Koncept prosty, wykonanie dobre, gra ponadczasowa, bo jak wynika z Google Trends i Steam Charts, utrzymuje wysokie zainteresowanie od wydania aż do teraz. Więc po co komu sequel? Tego pytania nie zadali sobie deweloperzy. Nie.
Znaczy sequel wydaje mi się, że do Cities Skylines jak najbardziej był potrzebny, bo ja przynajmniej miałem takie wrażenie jako osoba, która nie grała w jedynkę Cities Skylines, ale zawsze się interesowała tematem pod tym względem, że to była zawsze taka gra na liście, a no kiedyś zagram, a no fajne, chciałbym, ale no nie teraz, ale później, a już wszyscy w to zagrali, to już mi się nie chce, a bo dobra, bo już zapowiedzieli dwójkę, to poczekam. I w sumie wszystko się zapowiadało, że ja w dwójkę zagram i mówię jedynkę sobie odpuszczę, trochę jak z PoE jedynką i na PoE dwójkę czekam, tylko recepcja zaraz po premierze i na wiele miesięcy tak naprawdę już od premiery Cities Skylines dwójki była tak zła, że ja stwierdziłem, nie, no to chyba se podaruję, no. I zarówno ludzie i tam psioczyli na optymalizację, ale też na to, że no mechanicznie po prostu ta gra jest niedopięta. Więc sequel jak najbardziej był potrzebny, bo fajnie taką odświeżoną koncepcję, no tak samo jak z cywilizacjami, nie? Od, odświeżoną koncepcję czegoś, co, co działa. Raczej bym nie szedł tutaj w stronę Todda Howarda, że, że no, no to po prostu działa, więc y, zróbmy dwójkę, ale będzie dokładnie wyglądać tak jak jedynka. Tylko no, złe wykonanie tu ewidentnie wjechało. Kompletnie źle, złe.
Nie no, pewnie zadali. Odpowiedź jest prosta. Pieniądze. No i nie zrozumcie mnie źle, sequele nie zawsze są złe. I też grając w pierwsze Cities Skylines na pewno było tutaj wiele pola do poprawy, udoskonalenia, wyszlifowania, ale czy jest tutaj opcja na zrewolucjonizowanie rynku gier tym sequelem?
Cześć, Itsuchi.
No ja bym powiedział, że nie. Społeczność uznała, że tak, bardzo hypując się na tę produkcję. Nastawienie ludzi było bardzo pozytywne, a pierwsze zwiastuny spotykały się ze skrajnie pozytywnym odbiorem. No a więc gra wyszła i coś tutaj poszło nie tak. Patrząc na pierwszą recenzję z brzegu, bardzo dużo poszło nie tak. Ja pierdolę, to Maturalną napisał.
Jesus.
Streszczając główne punkty, na które narzekali gracze. Gra ma wysokie wymagania sprzętowe, okropną optymalizację, średnią grafikę z niskiej jakości teksturami, mało dbałość o szczegóły, jest wykastrowana o wiele funkcji, które poprzednia część posiadała, ma zepsute U I, nie wprowadziła wiele nowego względem poprzednika, jest niedokończona, niedopracowana i nudna. I teraz tak.
Kto, kto wpada na takie pomysły, że robimy sequel do gierki, która osiągnęła całkiem spory sukces, zaskarbiła sobie tak swoją niszę, ma oddanych fanów? Co, co możemy zrobić w sequelu? Wiem, zróbmy mniej. <laughs> Kto, kto tak myśli, nie? Na zasadzie, ja wiem, co potrzeba tej serii. Mniej rzeczy. <laughs> Rozbudować, rozwinąć, dać jeszcze więcej, jakby nabudować na pomysłach, które już były w poprzednich odsłonach. Nie, nie, mniej. Tego potrzebujemy. <laughs> Co pomoże tutaj, żeby gra była lepsza? Mniej rzeczy. <laughs>
Większość z tych rzeczy faktycznie było prawdą, albo no, nadal jest. Choć jako ekspert symulatorów budowlanych w kategorii miasta, powiem wam tak, to nie jest zła gra, to po prostu nie jest wyjątkowo dobra gra. A, no i ekspertem jestem od dzisiaj. Sam sobie nadałem ten tytuł jakieś dwanaście sekund temu. W każdym razie z grą jest coraz lepiej. Tak po troszku, małymi kroczkami. Proces twórczy mógł faktycznie trwać dłużej, a gracze mogli mieć trochę zdrowego rozsądku i nie napalać się aż tak bardzo na... Ale zresztą, co się dziwić, skoro są ludzie, którzy kupili Skull Island Rise of Kong. Jeżeli nie znacie tego tytułu, to dobrze. Jak znacie ten tytuł, to mam nadzieję, że wy go nie kupiliście. Bo na premierę kosztował prawie dwieście złotych, a jego jakość jest...
O kurde, pamiętam.
Wcielamy się w
Pamiętam tą gierkę. Ale co, no, kto gorszy? Ten, kto kupił tego Konga, czy na przykład ten, kto kupił w przedsprzedaży Golluma od Władcy Pierścieni?
wersję tytułowego
No, bo, bo ja lubię Władcę Pierścieni.
wielgachnego goryla. Jest on świadkiem, jak dinozaur morduje mu tatusia, więc postanawia zostać Batmanem. Walcząc z bestiami na naszej drodze, nie tylko poznajemy wyspę czaszek, ale również obserwujemy, jak Kong staje się jej królem. Brzmi obiecująco, ale wcale takie nie jest. Goryl porusza się nienaturalnie, lewituje nad ziemią, przenika przez tekstury, wygląda jak skrajny kupsztal, w sensie cała gra wygląda jak kupsztal, ale on też. Produkcja spotkała się z bardzo negatywnymi opiniami.
O, nice.
Nie została zdjęta ze sklepu. Jako że moje zaimki to ekspert, to powiem wam tak, powinna zostać zdjęta ze sklepu.
Kto by pomyślał, że kaczka w garniturze może tyle wiedzieć o grach? Przez ostatnie kilka lat studio From Software dosłownie podbija rynek kolejnymi tytułami, umacniając stworzoną przez nich żanrę Souls-like'ów tak dewelopersko, jak i w umysłach samych graczy. I jak to z trendami bywa, wielu twórców podpina się pod tą lokomotywę masochistycznej frajdy, często z niemałym sukcesem. Tak w przypadku tych większych wydań pokroju Lies of P, jak i zupełnych indyków, takich jak na przykład Niestety każdy kij ma dwa końce i do części tego, którym gonilibyście swoich kolegów po osiedlu, należy Lords of the Fallen.
Lords of the Fallen, czy co? <laughs> Ja nawet nie gram w Souls-like'i, a wiem, że Lords of the Fallen jest z***ne.
Ja to kojarzę Lords of the Fallen tylko z tego, z, yy, z tego, że Arkadikus się źle o nich wypowiedział, przez co akcje C I Games poleciały na, na łeb, na szyję. <laughs> Ale to już jest, to już jest naprawdę duży sukces, nie? A ja nie gram w Souls-like'i i no generalnie no, interesuję się, na ile, na ile wewnątrz streamów tam sobie komentujemy różne zjawiska, ale i tak rozpoznaję to, że Lords of the Fallen no średnio się przyjęło pośród gawiedzi Souls-like'owych świrów.
Fallen and I can't get up! I mówimy tu o wydanym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku reboocie gry z dwa tysiące czternastego o tym samym tytule, który niestety nie skorzystał zbyt wiele na prawie dziesięcioletniej różnicy. Żeby to dla was jakoś lepiej zobrazować, Lords of the Fallen jest niczym piękny, glazurowany pączek, który z zewnątrz potrafi zachwycić naprawdę dobrym stylem graficznym i ogólnym klimatem, który niestety już przy pierwszych, głębszych gryzach zaczyna smakować bardziej jak zelżały korniszon.
Gówno.
Beznadziejna optymalizacja w dniu premiery, niesatysfakcjonujący system walki, który często przypomina jazdę na wrotkach w przerośniętym pancerzu, skopane checkpointy i design poziomów, w którym człowiek gubi się bardziej niż pomiędzy biedronkowymi paletami. Te i kilka innych aspektów spowodowały, że Lordsom nie udało się uciec od łatki Dark Soulsów z Chińczyka i nawet wysokie oceny recenzentów nie dały rady zamydlić oczu graczy, którzy odeszli od tej produkcji z tak samo mieszanymi uczuciami i posmakiem zbutwiałego ogóra w ustach. To brzmi gorzej za każdym razem, jak powtórzę sobie to zdanie w swojej głowie.
Nice.
Twórcy próbowali dać oryginałowi trochę większy spin poprzez całkiem świeży pomysł z wykorzystaniem zaświatów, czyli pewnego rodzaju dwupoziomowości mapy, który jednak nie unosi reszty niedoróbek na barach, a nawet w wielu momentach jest powodem kolejnych zagmatwań i błędów. Kto by pomyślał, że dodanie zapychaczy w postaci środowiskowych łamigłówek i rozwodnienie przez to samej rozgrywki będzie średnim pomysłem do rodzaju tak nastawionym na angażujące doznania, jakim są Souls-like'i. Nawet krzyknięcie Polska górą! Ponieważ gra jest wydana przez polskie przedsiębiorstwo C I Games, nic by tu nie dało.
To by nic nie dało, i tak by nic nie dało, i tak.
To tyle ode mnie na ten moment.
On był pierwszy w kulach.
Przekazuję mikrofon do studia. Halo, halo,
Ale w sumie no Lords of the Fallen to jest taki najbardziej drastyczny przykład tego, ale no nie jest tak, że gry bazowane na gatunku Souls-like to w zdecydowanej większości odnoszą porażkę. Także co nie wyjdzie jakiś Souls-like, chociaż chyba w tym roku to się trochę polepszyło, nie? Bo tam i było, znaczy w tym roku i w poprzednim roku, bo było i Life, Life, Lies of P, to bardzo chyba dobrze było przyjęte.
i ten Stellar Blade, ale to nie, nie wiem, czy ze względu na bojkot tego, że ludziom się nie podobało, że tam fajna cizia była główną bohaterką, czy, czy dlatego, że rzeczywiście mechanicznie ta gierka dobrze działała. Ale przedtem to bardzo był duży problem z tym, żeby ktokolwiek inny niż From Software zrobił chociaż solidnego, nie mówię jakiegoś wyśmienitego Souls-like'a.
Halo, halo, tutaj studio.
Właśnie obczajam najbardziej nijaką grę z całego rankingu.
Lubicie Saints Row? W sensie te stare? No to gdzieś właśnie między tym starym a tym nowym pojawiło się Agents of Mayhem. Gra nie tyle co słaba, co skrajnie powtarzalna.
Lies of P nie było też wydane przez From Software, czy coś? Nie, chyba nie. Nie wiem. Nie dam sobie ręki obciąć, ale jestem przekonany, że to nie, nie było ze stajni From Software.
Określana smutnym kuzynem Saints Row'a. Grafika jest taka jakby borderlandsowa, a sama gra to taki Overwatch dla samotników. Mamy tu coś na kształt hero shootera. Na każdą misję zbieramy bowiem trzech agentów, pomiędzy którymi przełączamy się przy pomocy jednego polecenia. Każda postać ma swoją osobistą broń, zdolność specjalną, a nawet odpowiednik tak zwanego ultimate'a, czyli umiejętność, która może odmienić losy walki. Postacie są w miarę ciekawe, a jest ich dwunastu. Misje są skrajnie nudne, zresztą jak cała gra. Ona nie jest zła, ona jest po prostu mega nudna i skrajnie powtarzalna.
Ark Survival Evolved to gra o dinozaurach, w której jednym z najważniejszych elementów rozgrywki jest proces tworzenia postaci.
Ho, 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 ho.
Another one. Another one.
Gra sama w sobie
<laughs> Piękne czasy, jak przez chwilę żeśmy grali sobie w Ark Survival Ascended i, i praktycznie w każdym odcinku na coś narzekałem i kur... tą grę i później dzieciaczki w komentarzach na YouTubie płakały, że jakieś głupoty, gra jest super, bo są dinozaury. <laughs>
daje wielkie możliwości przemierzania map, ogromnych map, oswajania przydatnych dinozaurów i tych mniej przydatnych, budowania niepowtarzalnych baz i konkurowania z innymi graczami na oficjalnych serwerach, dopóki ich nie wyłączono. W miejsce Arka Evolved studio Wildcard wprowadziło jego remaster, czyli grę Ark Survival Ascended, która posiada jeszcze więcej problemów niż jego poprzednik. Ark od zawsze kojarzony był z błędami mechaniki, A I stworów, błędami grafiki czy z zabójczo niewydajną optymalizacją.
Yup.
Nie inaczej wygląda to w wersji remastered. Od dnia premiery
A ludzie nadal walą konia na Arka dwójkę, bo przecież Vin Diesel jest w zapowiedzi.
trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na wszelakich forach pojawiają się niekorzystne wpisy na temat samej gry. Począwszy od tragicznej optymalizacji, gracze skarżą się na niskie F P S-y mimo grania na relatywnie nowym sprzęcie. Niektórzy określają poprawę grafiki zapowiadaną wraz z trailerami gry jako marginalną, mimo że do tej produkcji wykorzystano silnik Unreal Engine pięć. Nieodłączną częścią rozgrywki okazują się liczne crashe. Problem łączył się bezpośrednio z traceniem
Yup. Pamiętne pływanie tratwą, no.
zapisu gry. Nie dość, że zdarzało się usunięcie lub uszkodzenie save'u po crashu gry, Dochodziły do tego regularne problemy z niedziałającym autosave'em lub ręcznym zapisywaniem gry poprzez przycisk. Do tego dość sporym problemem doświadczanym przez community gry został mesh, na którym oparte zostały mapy. Mesh to w tym wypadku sposób, w który cyfrowo przedstawiono struktury. W grze często dochodzi do blokowania się przedmiotów w strukturach pod ziemią, co prowadzi do utracenia ekwipunku lub dinozaura. Tym sposobem w strukturach zablokować może się również gracz. Można zliczyć jeszcze kilka innych produkcji, które dzieliły ten sam problem. Jedną z nich była gra z dwa tysiące czwartego roku, która radziła sobie z nim w całkiem dobry sposób.
O!
Teraz patrzcie to. Boom.
Damn, C J!
Ark Ascended nie posiada żadnego mechanizmu przywracającego postać z powrotem na mapę. Na dodatek w grze znalazło się wiele błędów graficznych, takich jak przenikające tekstury, nagle pojawiające się tekstury, pojawiła
No bo po co? Ark Ascended to po prostu wygląda jak community made mod do, do zwykłego Arka. A to, że twórcy na tym chcieli zbić i pewnie zbili, nie znam liczby, hajsik, bo przecież tam zostały wyłączone serwery i ludzie zostali poniekąd, ręce im zostały wykręcone do tego, żeby ładować się w tego Arka Ascended, który poza tym, że tekstury high-res zostały dodane, no to gra nie oferowała żadnych ulepszeń pod względem kolizji obiektów, pod względem płynności rozgrywki, optymalizacji, konstrukcji świata i tak dalej, tylko oni po prostu zrobili high-res reskin swojej gry za zdecydowanie zbyt wygórowaną cenę i cały plan sobie przekuli, że teraz pewnie będą wypuszczać mapki te, które już były w poprzednim Arku, tylko będą wypuszczać je na tym rzekomo nowym silniku, aż do momentu, aż spłacą Vina Diesela, który wystąpił w trailerze do Arka dwójki i będą w stanie wypuścić Arka dwójkę, który będzie równie albo jeszcze bardziej i połamany i cykl będzie się powtarzał, bo pieniążek i tak będzie wpływał na konto, bo ludzie to debile. Dziękuję bardzo, do widzenia.
się także wersja dla niezdecydowanych, gdzie tekstura najpierw się wczytuje, a potem znika. A dla fanów westernu także opcja siedzenia na siodle w dość niewybredny sposób. Wizja poprawienia A I stworów przez dewelopera spotkała się z przykrym finałem, bo lekko zgłupiały. I z takim raptorem możesz zacząć ganiać się w kółko. Nie tylko część techniczna wzbudza niezadowolenie wśród fanów serii. Podnosiły się głosy, że wersja Ascended ma być maszynką do pieniędzy. Kosztuje stosunkowo dużo, wprowadzono do niej kontrowersyjne mikropłatności, które oferują dostęp do wcześniej niedostępnych dinozaurów, postaci czy innych mechanizmów usprawniających rozgrywkę. I to na publicznych serwerach. Choć część pierwsza serii Ark zgromadziła wielu graczy i w swoim piku generowała doskonałe wyniki, jej odświeżona wersja ma wyraźne kłopoty z oceną publiczną.
Z oceną publiczną kłopoty ma również seria Postal, a właściwie wszystko spod tego szyldu, co wyszło po drugiej części.
I bardzo dobrze.
Seria znana z tego, że możesz obrazić każdego, zabić każdego i nie wiem, nasikać sobie do gęby. Trójka była zapowiadana większym budżetem, większym rozmachem, a wyszła bardzo kiepsko.
Aj.
Nie mogłeś poruszać się swobodnie w trybie fabularnym, nie było mapy, bo nie, nie było waluty, nie możesz zbierać przedmiotów, nie możesz wchodzić w interakcję z N P C-tami, celowanie jest okropne, mnóstwo błędów, gra się zawiesza, fabuła nie ma
Ale teraz chyba czwórka Postala, nie? Jest yy, już wyszła, czy, czy, czy tam nadal jest we wczesnym dostępie, czy coś w tym stylu?
Najmniejszego sensu. Trzecia osoba była słaba, większość broni jest bezużyteczna, nie ma sensu przechodzić grę więcej niż jeden raz, nie możesz skakać. Gra wygląda jak jakaś kompletnie bootlegowa wersja Battlefield Heroes. Ale na ratunek miał przyjść Postal cztery, które jest tak zdystansowane do siebie, że nawet w tytule ma literówkę. No i wyszło z średnią krytyków trzydzieści procent i oceną graczy cztery na dziesięć.
Ła.
Na pierwszy rzut oka gra wygląda jak coś zrobione w Unity przez piętnastoletniego chłopca w miesiąc. Ale no dobra, to, że grafika się zmieniła, od razu nie skreśla gry. Tylko jak faktycznie w nią zagracie, to, to już są rzeczy, które ją skreślają. Hejtowane były bronie, inteligencja przeciwników, albo właściwie jej brak, martwe
No to wygląda jak jeden z wielu symulatorów, które regularnie ogrywamy, nie? Z cyklu symulatory za pięć złotych.
miasto duchów, w którym nic się nie dzieje i skrajnie chujowe misje. Gra wydaje się po prostu bez duszy. I to nie tak, że oni nie potrafią zrobić dobrej gry, bo zrobili Postal Brain Damage, które jest przytłaczająco pozytywne. Eee, nie, nie, nie wiem.
Jeśli kiedyś najdzie ci ochota skorzystać na mieszkańcach twojego sąsiedztwa, pożyczyć młotek, latarkę czy poszperać w lodówce, jest na to szansa.
Hello Neighbor.
Hello Neighbor oferuje odwiedziny u sąsiada z naprzeciwka i to bez ograniczeń. Poza opcją krótkiej rearanżacji wnętrza można zająć się tym, na co w tej grze wskazuje twórca. Odkryciem mrocznej tajemnicy sąsiedzkiej piwnicy. Dosłownie.
Ej, widzowie, ja nawet w Hello Neighbor, to było, nie wiem, z rok albo dwa lata temu, to nawet próbowałem nagrać jakiś materiał na YouTube'a z Hello Neighbor, ale zagrałem tak z dwadzieścia minut i stwierdziłem, Boże, ale to jest i to z dysku, nigdy, nigdy nikomu o tym nie powiedziałem, nie? Autentycznie, po prostu, bo chyba był duży, spory hype, że tam dużo kanałów nagrywało tego Hello Neighbor. Mówię, kurde, mo, mo, zobaczę o co chodzi, nie? Bo tam nie wiem, czy to było za darmo, czy dorwałem to po jakiejś takiej dobrej cenie, czy dostałem nawet kluczyk, ale odpaliłem dwadzieścia minut, pograłem i mówię, ja pierdzielę, ale dziadostwo. I, i, i normalnie usunąłem i nigdy nie wróciłem.
Pomimo dobrze zapowiadającej się koncepcji, jak twierdzą gracze, twórcy nie wykorzystali potencjału tej gry. Problemów było wiele, a jednak produkcja ta cieszyła się przez jakiś czas znaczną popularnością, za co zasługę przypisuje się powszechnie dużym twórcom internetowym, którzy poświęcili jej swoje materiały. Niestety część fabularna gry została mocno skrytykowana przez społeczność. Fabuła okazała się być przekombinowana, nie posiadająca sensownego ciągu przyczynowo-skutkowego, zagadkom pozostawionym do rozwiązania graczowi często brakowało logicznego sensu, stąd rozgrywka wywoływała wśród ludzi tonę frustracji. W zasadzie jedynym sposobem na progresowanie w grze było oglądanie gameplayów i próba powtarzania tego, co się w nich znajdowało. A I sąsiada, którego odwiedza gracz, z zamysłu miało progresować. To znaczy, że przeciwnik będzie dostosowywał swoją ścieżkę patrolowania i miejsce stawiania pułapek do tego, gdzie gracz przebywa najczęściej. W rzeczywistości owy mechanizm sprawia wrażenie bardzo niedopracowanego.
<laughs>
Ponadto sąsiad nie grzeszy inteligencją w kwestii poruszania się po jego własnym domu. Blokuje się na ścianach, chodzi w miejscu, udaje mima i wykonuje inne nieprzewidywalne ruchy, które odbierają satysfakcję z grania. Do tego zdarza mu się zobaczyć gracza przez ścianę albo wpatrywać się w...
Część grających jako wadę wskazuje również tragiczną grafikę, a przy tym pasywne podejście twórcy do rozwoju gry, bo brak chęci poszerzania projektu o nową zawartość, albo chociaż poprawienia jego niedoskonałości sprawił, że gra w czasie traciła uznanie wśród graczy.
Zgadzam się ze wszystkim, co chłopaki powiedzieli przede mną. Nie mam pojęcia, o czym gadali, bo nagrywam to zupełnie osobno. Jeżeli jesteście fanami growego sci-fi, to na pewno bliska waszemu sercu jest seria Mass Effect. Pierwsze trzy części, pomimo zakończenia,
Nigdy nie grałem w Mass Effecta, widzowie.
które może sobie przybić piątkę są jednym z przykładów, jak może wyglądać wirtualna kosmiczna eskapada z ciekawą er pe gową rozgrywką i pletorą barwnych postaci, na których losach nam naprawdę zależy.
I nie zapowiada się, żebym kiedykolwiek zagrał.
Natomiast wydana w dwa tysiące siedemnastym roku Andromeda, powiem tak, żadne słowa nie oddadzą tego, co mogę wam po prostu pokazać. Roluj klipa.
Niezłe, niezłe te błędy. Tymczasem Starfield potrzymaj mi piwo. <laughs> Jezus.
Mam wrażenie, że deweloperzy chcieli jak najtańszym kosztem zagrać na nosie wszystkim tym, którzy są związani ze swoją ulubioną serią, dając im wydmuszkę wszystkich tych aspektów, za które tak Mass Effecta cenili. A propos zarabiania kosztem znanej marki Left four Dead, znaczy Back four Blood.
They're the same picture.
Wydany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym tytuł wychodzący spod skrzydeł Turtle Rock Studios, który pracował przy oryginalnych dwóch częściach najbardziej kultowego zgnilakowego koopowego F P S-a, z którym, warto zaznaczyć, Valve nie chciał mieć już nic wspólnego, jest najlepszym przykładem wykorzystywania nostalgii graczy. Pamiętacie może ten tytuł, przy którym spędziliście grube godziny świetnie się bawiąc w gronie znajomych?
O.
Świetnie! To co powiecie na to samo w okrojonej z detali pieczołowitości i ogólnego ducha poprzednika wersji?
Back for Blood?
Najbardziej boli fakt, że mówimy tu o tytule, który dosłownie w każdym aspekcie przegrywa w przedbiegach w stosunku do gry wydanej w dwa tysiące dziewiątym roku, co samo w sobie jest mocnym nieporozumieniem. Na pierwszy rzut oka widać, że po prostu podczas produkcji brakowało tej valve'owej magii i jedyne co pozostało to chęć na wskoczenie do portfelów fanów serii. A najgorsze i najsmutniejsze zarazem jest to, że ci sami fani czteroosobowego zombikowego koopa zostali pozostawieni z wyborem porzuconej serii, a nowym, okrojonym, mdłym odpowiednikiem. Ale żeby nie było zbyt negatywnie, to jest jeszcze jedna valve'owa seria, która wydaje się iść w niepokojącym kierunku.
Nie.
Michael Jackson, cudowny artysta muzyczny, posiadający wiele talentów, tworzenie muzyki, zmiana koloru skóry, gość tak świetny, że nawet ponad dekadę po jego śmierci ludzie nadal odtwarzają jego ruchy. Na przykład Moonwalk albo to. Co to jest? To jest, moi drodzy, chujowe wykonanie gry, a dokładniej C S A dwa. Seria rozpoczęta jako mod do Half-Life'a przez czasy legendarnej jeden szóstki, paru niewypałów, eksperymentalnego Source'a,
Nie no, wydaje mi się, że po prostu Gaben to już ma wypierdolone. Po co oni mają robić gry? Po co mają się jakoś skupiać na robieniu dobrych gier? Jak oni tak kosmiczne pieniądze, tak małym nakładem pracy zgarniają dzięki Steamowi. Whatever, nie? Gaben to pewnie wszedł na Fiverra i najął kilku chłopów na pakiecie premium, żeby mu C S K dwa zrobili i essa.
aż do największego hitu, czyli C S G O. Globalna ofensywa trzymała najwyższe noty na platformie Steam przez około dziesięć lat, aż została zastąpiona przez Counter-Strike dwa. I już tutaj wdepnęliśmy w lekkie gówno. Counter-Strike dwa miał sprawiać wrażenie remastera, a nie oddzielnej produkcji. Dlatego też tak został wydany, po prostu zastępując jego poprzednika, a nie będąc oddzielnym produktem. Tylko że remaster zakłada w samym znaczeniu tego słowa, że coś jest doszlifowane, <laughs> odświeżone, wypielęgnowane. No C S dwa taki nie był. I fakt faktem, ludzie wiedzieli, że to będzie port C S G O na nowszy silnik Source dwa, ale nie wiedzieli, że stara wersja zostanie po prostu usunięta, a główną ze zmian będzie lekko ulepszona grafika kosztem
Majątek Gabena to trzy miliardy dolarów. No, daj spokój. <laughs> Mieć taki majątek.
większości zasobów komputera. No ale po kolei.
Ile Steam ma pracowników? Mało bardzo. Ja kiedyś oglądałem jakiś dokument na temat Steama i tam jest bardzo w ogóle... Podobno Steam jest najlepszym miejscem do pracy, tylko że bardzo ciężko się tam dostać, ale jak już się dostaniesz, to hopie. Tam to pełna chillera, pieniądze lecą, nikt niczego nie pilnuje tak naprawdę. E essa, po prostu pełna essa, nie?
Counter-Strike dwa został udostępniony w becie parę miesięcy przed oficjalną premierą. Było trochę niepewności, trochę narzekań, no ale po pierwsze to beta, a po drugie Valve to świetna firma z bo... <laughs> z boską reputacją. No, przynajmniej jeżeli chodzi o tworzenie gier. Więc jak nastąpiła premiera i C S dwa trafił do rąk wszystkich graczy, to padł rekord. Wszyscy chcieli sprawdzić, jak dwójeczka się prezentuje i mnóstwo osób się zawiodło. Czy to jak zwykle napompowane oczekiwania? Być może. Czy Valve lekko dało dupy? Być może. Optymalizacja gry była średnia, wymagania sprzętowe poszybowały w górę, zmiany, które się pojawiły, jak na przykład system Elo albo innych granatów, były trochę rozklekotane, nadal nie naprawili problemu z cheaterami, nie dało się zagrać map z warsztatu, nie było serwerów społecznościowych, ilość bugów była wyjątkowo duża, od jakichś dziwnych ruchów postaci, po błędy z recoilem, hitboxami i tak dalej. Czemu Valve wypuściło grę bez takich kluczowych funkcji, dobrze wiedząc, że duża część graczy ich oczekuje? Czemu błędy zgłaszane podczas bety nie zostały naprawione do premiery? No na pewno doszło tutaj do lekkiej nieprofesjonalki. To też duża część graczy miała podstawę, żeby się wkurzyć. Ja w C S G O lubiłem sobie pograć swego czasu, ale w dwójce jest coś, co mnie nadzwyczajnie odpycha. Nie potrafię tego opisać, ale wiem, że dużo osób też tak ma. Tylko co to zmienia, że dużo osób tak ma, jak C S dwa jest teraz
Nie wiem czemu czuję taką głęboką satysfakcję, że ani w C S A dwa, ani w Global Offensive nie grałem. Nie, przepraszam, grałem w Global Offensive, żeby z chłopakami nagrać odcinek do Hide and Seeka. Nie mówię o takim standardowym graniu jak wszyscy, nie? W C S A. Nie moja bajka, nie mój cyrk, nie moje małpy, nie, nie w moje gusta. Normicka rozrywka, którą się brzydzę.
W swoim piku. Wynika to też z tego, że duża część błędów została naprawiona, ale przeciwieństwem do tego jest
Paladins, do dziś uznawana za odpowiedź na popularnego Overwatcha, to produkcja o niższym progu wejścia, stworzona dla rozgrywki skierowanej w mniejszym stopniu na grę rankingową. Gra weszła w wersję beta
A w Lola grasz? Nie. Na całe szczęście moja rodzicielka nie piła alkoholu, jak była ze mną w ciąży, więc, więc nie cierpię na tak głębokie schorzenia jak bycie graczem Lola.
w dwa tysiące piętnastym roku i już w tamtym momencie zapowiadała się na coś dobrego. Jej elementy, takie jak barwne postacie i ciekawy skillset, zatrzymały przy niej na długo pokaźną liczbę graczy. Kroki podejmowane później przez jej wydawcę, studio Hi-Rez, z czasem zaczęły mieć nieubłagane skutki. Elementy rozgrywki, takie jak Play of the Game, czy chociażby tryb trzecioosobowy, z których oba były uważane za coś świetnego, zostały wycofane z gry, bo liczba bugów, które powodowały, sprawiły, że Hi-Rez nie mogło nad nimi zapanować. Na Paladins spadł wówczas ogrom krytyki, który uruchomił wieloletnią machinę utraty swoich graczy. W miarę dodawania nowych postaci do gry zaobserwowano tendencję do braku jakiegokolwiek charakteru wśród nowych postaci, a co ważniejsze, kompletnego braku balansu. Brak balansu dotyczył nie tylko konkretnych postaci, ale i całych rozgrywek. Gry zaczęły polegać na tym, że twoja drużyna stąpuje przeciwnika, albo to drużyna przeciwna stąpa po tobie i wciera w podłoże jak buta brudnego od psiego
Głównym okazało się też Watch Dogs Legion, przynajmniej przez większość odbiorców. Aż do takiego stopnia, że niedawno Ubisoft uznało serię Watch Dogs za skończoną. Ale czemu, skoro pierwsze dwie części spotkały się z całkiem fajnym odbiorem? Pierwsza wprowadzała fajne, nowe spojrzenie na otwarty, gangsterski świat z wykorzystaniem różnych haków i manipulowania otoczenia. Druga część, choć przez niektórych nielubiana, urozmaiciła i ulepszyła poprzednie funkcje, spotykając się również z dobrym odbiorem. Tego samego losu nie podzieliło niedokończone, mało innowacyjne, nudne Watch Dogs Legion. Nieżywe miasto, mało rzeczy do robienia, sztywna mechanika parkouru. No gra była po prostu przeciętna. Wiecie, wymieniając dziesięć gier w tym rankingu, dochodzisz do momentu, w którym wszystkie mają parę cech wspólnych i nieważne, jaką grę opisujesz, to ci się to zlewa. Ale wy możecie dołączyć do mojego legionu i nie wiem, strzelić mi subskrybera. Dodatkowo zapraszam do odwiedzenia gości z filmu, fajne rzuty, no i na środku ekranu macie poprzedni film z tej serii.
Kurde, czubek góry lodowej mi się wydaje, że tutaj jakiegoś Starfielda się nie znalazło, albo jakiś Diablo cztery ze spokojem można by wsadzić na tą listę, chociaż to pewnie wywołałoby o wiele, o wiele więcej emocji i jakichś e, przeciwnych głosów, ale czy to źle dla kliknięć? No właśnie, no właśnie. Po co robić dobre gry, widzowie? Jak można trzepać hajs? Daj pan spokój. Może jest na innym filmie. Może, ale nigdy się nie dowiemy. Nigdy.